Znaczy wiesz co, możemy podjechać i posłonić tam sprawę, tutaj nas do przodu.
Zdjąłem R P G.
Szefie, break, break. Na dole w kompleksie jest B R D M. Za domkiem ustawione.
To jest B T R.
Będę go rozwalał.
Potwierdzam, to jest B T R.
Nie wiem, czy w barierkę nie trafię, jak stąd strzela.
E, moim nie lepiej.
Może się odsuńcie, jak coś to tylko mnie...
Coś wali z drogi pod mostem. Z prawej strony.
Odsuńcie się, bo będę walił z R P G.
Z przodu jest jakiś pojazd, też coś chyba...
Wstrzymajcie tam z przodu, nie, nie idźcie dalej.
Proszę, walnęło!
Kurwa, A T dostał.
A T dostał.
Sam się postrzelił w barierkę.
Odsuńcie się, dajcie mi.
Idę, idę.
Tu medyk za minutę będę kończył.
Cofaj się na most, tu B T R zaraz nas rozpierdoli.
No i już.
Rozjebane. No już po nim.
Pierdolę nogę. Jeszcze pa patrzcie się, kurwa, piechota gdzieś nie uciekła.
Wyszło dwóch, to chyba ci zostanie.
Medyk, ja potrzebuję już medyka.
E, już kończę atak i, i, i idę do was.
Atak dołącz do swojej sekcji, biała, ubezpieczajcie tył tutaj.
Tutaj.
Dobra.
Bo mam P K-szkę teraz.
Artyleria.
Leży jakby co przy dziale.
O, tą, tą setkę, bo...
Stawu dostał.
Moździerze przy nas napierdalają.
Potwierdzam, obaj dostali, Felix też dostał.
Med, medyk, biegnę już do was.
Odnoszę. Nie, dobra, taką...
Czyż go?
Zabieram ich z pola, z pola ostrzału. Dajcie mi chwilę.
Felkis, połóżcie się łapę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O, nogę łapę.
To medyk dobiegła.
Nie wiem, czy tam przy B T R-ze nie leży jednorazówka.
Założone. Jasne.
Chodź tu do bunkra. Chodź tu do bunkra. O chuj.
Zakładam mu stazy.
Masz stazy?
Trupów podnieś.
Kurwa mać.
Nie stójcie w jednym miejscu, rozejdźcie się trochę.
Stacja magazyn.
Dobra, łatam klatę.
Łatam ci nogę.
Czy ja mam zostać z pojazdem, czy ja mam do ciebie dołączyć?
Dołączaj, dołączaj, zjeżdżaj tutaj i dołączaj.
A jesteś pewien, że mam ruszać pojazd?
Zbliżaj się łata.
Menik, jeżeli masz możliwość, to zjedź tutaj po prostu.
Stazy możesz pościągać już.
E, jakbyście mogli mi stazy po, no, przynieść panowie do plecaka, dobra? Bo ja nie mam posi- nie posiadam w ogóle staz. Dobra, jesteś załatany, muszę cię tylko zaszyć.
Dobra, ja sobie podałem morfinę.
Dobra.
Yy, Kenji też nie ma staz.
Ktoś jeszcze jest ranny?
Ja.
Wymaga łatania? Szycie czy łatanie?
Peridot, mam te medykamenty, zaraz ci położę.
Dobra. Ja, okej, ja ci płyny podam. Ile masz płynów?
Gdzie ten B T R?
Misiek dostał. Nie, Misiek zemdlał.
B T R jedzie drogą, B T R drogą.
Nie chodź, nie.
Medyk do nas.
B T R przed nami jedzie.
Uwaga na backblast.
Medyk pilnie ranny.
Gdzie?
Po lewej stronie drogi.
A pojazd wciąż sprawny, pojazd wciąż się porusza.
Leci.
Przy tamtym pierwszym zniszczonym B T R-ze chyba była jednorazówka.
Zniszczony już, jara się.
Cześć, Ariadny.
Dowódco, ja tam zjadę pod armatę.
Pomóc ci się łatać, Stafa.
Nie,
No, musi potworzyć patrol sto sześćdziesiąt.
O, mam.
A w gotowości szybko, raz, dwa.
Mamy czołg na bliżary.
To nie czołg, to pewnie.
Przepraszam, Bewy.
Nie, jara się chyba.
Dostał! Misiek dostał! Misiek nie żyje!
Trafcie to Satę jeszcze raz!
Nie mam pocisków. Ktoś miał jednorazówkę.
Czołg, B T R zjeżdża.
Aria, break, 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 break. Aria, jesteśmy pod ciężkim ostrzałem w naszym...
Rzucam dymny.
Misiek nie żyje.
Mamy jednego
B T R się wycofuje, B T R się wycofuje, w smoku się dymie się.
Dostał B T R, wysiedli chyba.
Dostałem pizdę na ryj, jakiś medyk.
Chodź tu dowódco, chodź tu, wycofaj się dowódco. Chodź tu.
Dobra, idę.
Chodź, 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 chodź. Ktoś jeszcze jest ranny?
Uwaga, B T R Jedzie, jedzie przez dym, B T R jedzie przez dym po waszej stronie.
O kurwa. Stój już dowódco, nisko, połóż się.
Ja też medyk jakby co.
Dobra, jak jesteś ranny?
Po nogach dostałem.
Dobra, dasz radę, na razie dowódca tutaj jest.
No ja się zabandażuję.
Załóż sobie stazy, zaraz się, się zacznie.
Nie mam stazy.
A może go zgrada?
Nie, mówię do radcy. Już stazy.
Po, pomóc ci jakoś coś dać sobie? Nie wiem.
Felkis, cały jesteś?
Zgłaszam.
Tak, właśnie ktoś z naszych mnie postrzelił.
Gdzie ten B T R?
Nasza, y, mniej więcej, no, dokładnie pozycja zero pięćdziesiąt jeden, zero czterdzieści. Jesteśmy przy drodze.
Podchodzę do tych trupów, może będzie coś ciekawego.
Natomiast pojazd jest gdzieś zero zero.
Przyjął osłaniam.
Ja też.
Kenji, tylko trafiłeś tego B T R a chyba z dwa razy, nie?
Nie, raz, bo miałem jeden pocisk.
Ja raz trafiłem obok.
Kenji, to jest torba A T, po prawej.
No to się przyda.
Pojazd wraca, wraca!
Mam jakąś broń przeciwpancerną?
Przejechał naszego.
Przejechał naszego. To Koksu dostał chyba.
Ale chyba jest uszkodzony, bo w ogóle nie strzela.
Koksus nie żyje, pojazd go przejechał.
Ty on ma R P G? Bo pociski nie pasują.
Przejechał po nim pojazd pancerny. Z czego tu można mieć wątpliwość?
Sprawdzam wszystko.
Ja pierdolę. No już jest martwy, także. Ktoś chęt... Yy, Stafo? Weźmie się go pe, te, tego pekaśka jego, okej?
No okej, ona to cała, nie przejechał jej?
E, Radrix, chodź tu do mnie.
Gdzie jesteś?
Tam gdzie byłem ostatnio, łatam dowódcę, już kończę.
No już biegnę.
Pcheła, żyjesz?
E, tak, żyję. Ogarniamy sytuację.
To weź przejmij całość, medyk ze mną i jeszcze jeden jakiś strzelec ze mną. Ogarnij to wszystko, bo ja leżę.
Przyjął. Menik, Damiano, yy, przemalujcie się na żółto.
Ale kurwa, nie mają się malować na...
W ogóle się nie odzywał na radiu, z, nie mogliśmy znaleźć jego ciała, w ogóle nie wiem gdzie on jest.
Kurwa, tak właśnie panujesz nad swoją sekcją.
Jak cały czas się rozbiega, mówię, żeby szli za mną, no to co ja
To masz ich pilnować.
Nie ma sensu.
Dowódco, na mojej pozycji R P G może uzupełnić e, rakietę.
Mm, dobra, R P G, nie, Kenji, gdzie jesteś?
Tutaj.
Weź tam idź do Meninga i weź te pociski.
Gdzie on jest?
Stoi przy... No.
Tam, w tym otworze, w otworze.
Dowódca dostał.
Dowód, kurwa idiota tutaj.
Idę sprawdzić, kto to był.
Medyk do dowódcy, szybko.
Ty, pilnuj Damiano, tam. Ten otwór.
Menik, uważaj, przed tobą jest po lewej stronie taka dziura tam.
Naszego rozwaliłem.
O, Menik do nas strzelał.
No jak Menik może do nas strzelać?
No strzelał do nas Menik, za nami, właśnie jesteśmy przy jego ciele.
Ja go rozwaliłem przez to, nawet nie widziałem.
I Ke- y, zaczął do nas strzelać i Kenji go zabił.
Ja pierdolę.
Felkis, masz plecak?
Nie, nie potrzebuję.
Jeszcze jeden pocisk został.
Uważajcie pomiędzy nami w tej bramie żelaznej.
To jest pierwszy problem, bo my się kosimy nawzajem, kurwa, nie wiem, w naszych mundurach biegają.
Tam gdzie ten dym, tam gdzie ten dym, to koleś właśnie co otw- otworzył, to nas ogień był. Wyskoczył.
Dowódca cały?
To co?
To ten, dowódca ten, Menik postrzelił.
Nie kurwa, ja...